W związku z tym, że terminy związane z naszą branżą zaczęły być coraz to bardziej popularne, poszliśmy sprawdzić, z czym one tak naprawdę kojarzą się przypadkowo spotkanym osobom. Czym jest według Ciebie serwer?
No i już mnie pan zaskoczył pierwszym pytaniem. Nie wiem, nie mam pojęcia, nie jestem dobry z branży informatycznej.
No to jest jakieś tam coś, gdzie coś wszystko tam jest.
Serwer jest to komputer, na który, do którego podłączają się inne komputery klienckie.
Kim jest admin?
No to jest chyba skrót do administrator, prawda?
No to jest jakiś, co zarządza stroną, nie?
Admin to ktoś, kto zarządza danym serwerem, forum lub stroną internetową.
Z czym kojarzy Ci się chmura i jeżeli wysyłasz pliki na chmurę, to wysyłasz je gdzie?
Do nieba.
Do nieba. Boga. <laughs> Dobra, okej.
A jeśli wysyłam do chmury, to do Dropboxa.
One są w internecie, one krążą, bo chmura to jest taki internetowy dysk.
To jest takie fajne miejsce, gdzie przychodzą informacje, wychodzą, przechodzą przez niego.
Serwer. Serwer to jest tam, gdzie po prostu, no...
Serwer to według mnie jest pewna baza danych, na której gromadzimy różne informacje i to, no tak jakby.
Okej, jakieś takie szablonowe skojarzenia z programistą informatykiem.
To okulary na nosie, Monitor kineskopowy i programowanie, w którym nikt nie wie, o co chodzi.
Ma wąsy.
Bujon siedzi i się uczy ciągle.
Czym jest według Ciebie serwer?
Serwer jest to dla mnie pierwsze skojarzenie z grami, czyli gdzieś, gdzie można grać wielu graczy, ale ogólnie jest to chyba też miejsce, gdzie strony przechowują swoje pliki.
Serwer.
Nie, wydaje mi się, że coś na studiach miałem, ale już nie pamiętam.
Serwer to jest na przykład taka wielka szafa, gdzie są różne takie kable.
Kim jest admin?
Admin jest to osoba, która pełni rolę takiego headmastera.
Człowiek, który zajmuje się zarządzaniem danymi na serwerze czy...
Czym zajmuje się admin?
Administrowaniem strony danej.
Nic.
Adminuje stronę, set.
Adminuje
No ten, który kombinuje, żeby te domeny funkcjonowały we właściwym miejscu i czasie.
Admin no to osoba zarządzająca serwerem, no jak już wejdziemy w budowę systemów, no to ma największe uprawnienia, czy pełne uprawnienia do zmiany plików, czy tam uprawnień innych użytkowników. No.
A z czym kojarzy ci się chmura w takim razie?
Chmura, czy to jest termin informatyczny tak samo?
Jeżeli wysyłamy pliki do chmury, to wysyłamy je gdzie?
Do chmury.
Do nieba.
Pana, do Pana Boga.
Do Pana Boga.
No, w przestrzeń.
Jaką?
Internetową, usie, usieciawiamy je, wirtualną. Tak.
Na wirtualny dysk.
E, w eter.
W eter. Kim według Ciebie jest admin?
No admin to jest założyciel pewnej strony internetowej, który kontroluje ją i może na przykład banować użytkowników.
Jakieś cechy wyglądu?
Z wąsami.
Okulary.
Z wąsami.
Zdecydowanie.
Nie jestem programistą. Jakieś stereotypy.
Marihuana.
Znaczy, wydaje mi się, że to może być osoba młoda, chociaż niekoniecznie, ale no do, do, około do trzydziestu lat.
Okulary, koszula jeansowa.
W garniturze i w okularach.
Nie wygląda, to jest jakaś osoba.
Różnie może wyglądać.
A czy są, spotkałeś się z jakimiś stereotypami na ten temat?
Wyglądają często jako zarośnięci faceci w średnim wieku, to może z tego powodu.
Zazwyczaj są informatycy, mieszkam z dwoma, więc mogę się troszeczkę temat.
Jak wyglądają?
<laughs> Super. No, no nie wyglądają, ale są bardzo fajni.
Jeżeli pliki lecą w chmurę, to lecą gdzie?
E, to jakiś serwer, gdzie można sobie ściągnąć stamtąd.
A dlaczego chmura jest chmurą?
Bo chmura raczej chodzi o coś nieuchwytnego.
O, czyli jednak jest skojarzenie, właśnie.
No.
Bo nie brzmi. Cloud.
Czym według pana jest domena internetowa?
Strona.
Jest to generalnie strona internetowa, która mo- może mieć różne subdomeny.
Czym jest hosting?
Eee, hosting?
Hosting? cztery zero dla pana.
Dobra, dzięki.
Pokonał mnie pan <laughs> jednogłośnie.
Dzięki. Ładnie to, ładnie to sobie wytniemy, tam się nie zdarzy.